Tomasz Lis w ostatnich latach zmagał się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Na stan byłego redaktora naczelnego Newsweeka bez wątpienia miały wpływ afery medialne dotyczące mobbingu, którego rzekomo miał się dopuszczać pracując w redakcji. W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stan zdrowia Tomasza Lisa uległ gwałtownemu pogorszeniu. Publicysta przeszedł czwarty udar. Lekarze nie mieli najmniejszych wątpliwości, że w tej sytuacji jedynym rozwiązaniem jest skomplikowana operacja serca. Zespół kardiochirurgów pod przewodnictwem profesor Łukasza Szumowskiego zlikwidował ubytek przegrody międzyprzedsionkowej, określany potocznie jako dziura w sercu. Od zabiegu, który zmienił życie Tomasza Lisa, właśnie mija rok. Dziennikarz nie zapomniał o tym przełomowym wydarzeniu i w mediach społecznościowych wyraził swoją wdzięczność z powodu odzyskanego zdrowia. Przy okazji pokusił się o drobną aluzję do zmian, które nastąpiły w Polsce na przestrzeni ostatnich dwunastu miesięcy. Minął rok. To było w dniu operacji serca. Serce bije, Polska żyje, napisał na Instagramie Tomasz Lis. Internauci bardzo serdecznie zareagowali na wpis dziennikarza. Wiele osób życzyło mu zdrowia i wielu lat życia. Pojawiły się również wzmianki o telewizji polskiej, która obecnie jest w fazie głębokich przemian. Jest moc, panie Tomku. Mamy nadzieję, że jeszcze zresocjalizuje pan T V P. Zdrowia dużo życzę i cieszę się, że Polska też ożyła, ale się boję, jak trudne to wszystko będzie. No i dobrze, jest tyle do zrobienia, a na takich ludzi jak pan liczymy, piszą fani Tomasza Lisa. Początki problemów zdrowotnych Tomasza Lisa sięgają dwa tysiące piętnastego roku. To właśnie wtedy dziennikarz doznał pierwszego udaru. Sytuacja ponownie powtórzyła się w dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dopiero przy okazji czwartego udaru lekarzom udało się ustalić podłoże dolegliwości. Miałem udar. Jestem na erce udarowej jednego z warszawskich szpitali. Podobno już żyję, choć w nocy nie było to takiej pewne. Co dalej zdecydują lekarze. Wszystkich pozdrawiam, pisał w tamtym czasie Tomasz Lis. Stan pięćdziesiąt siedem latka był bardzo poważny. Dziennikarz był zmuszony spędzić parę tygodni w szpitalu, skąd na bieżąco informował fanów o swoim stanie zdrowia. Wielkie emocje budził także fakt, że jego lekarzem był były minister zdrowia, profesor Łukasz Szumowski, o którym zaledwie parę miesięcy wcześniej Tomasz Lis wypowiadał się wyjątkowo krytycznie. Nowe okoliczności sprawiły jednak, że musiał zupełnie inaczej spojrzeć na swojego niedawnego przeciwnika. Zobacz też, a jednak Tomasz Lis się odwołał. Sprawa w sądzie zacznie się od nowa. Tomasz Lis uznany za winnego. Zapadł wyrok z czasów Newsweeka. Samuel Pereira wytacza proces Tomaszowi Lisowi. Zapowiada walkę o sprawiedliwość.